Co budujesz, Miśku? Będzie jakiś zamek? Statek, tak?
Ale się powiedziałem.
Ale super się kręci.
Ale grubo.
Jesteśmy na plaży w Nowych Gutach. Słońce nam tak świeci, prawda? Może nie słońce, ale jest tak bardzo jasno, a woda jest kryształowa i polecamy, bo jest bardzo cieplutka, prawda, Misiu? Cieplutką mamy wodę, tak? Powiesz dla wszystkich, jaka jest ciepła dzisiaj woda, prawda? Tak, jest bardzo przyjemnie. Wyszło słońce i teraz już kompletnie nic nie widziałam. <laughs> Ale jest przyjemnie. Prawda, Miśku, że jest przyjemnie? Pokażemy wam, jak jest tutaj dalej.
Mamo, mam silną rękę.
Brudną rękę masz. Pokaż tu swoją rączkę, kochaną. Jaka jest brudna. Uuu, jaka brudna rączka, tak? Taka brudna. Fajnie jest? Przyjemnie, Miśku? Tak, jest przyjemnie. Fajny piaseczek, nie, Miśku? Jaki piaseczek jest fajny?
Tak.
Taki bialutki, nie?
Ja mam coś innego.
Super jest ten piaseczek.
Super.
Super, no.
Się no. A ty mnie super.
Idziemy dalej? Zobaczymy, co tutaj jest. Chodź, sprawdzimy, co jest w tym barze, prawda? Jest bardzo duży bar. A jakby ktoś szukał takich motorówek w formie samochodu, to są też tutaj. Na tej plaży, na Śniardwach, sercu Mazur. Dzisiaj mamy sobotę i zobaczcie, że nie jest tak bardzo dużo ludzi, a woda jest po prostu obłędnie ciepła.
Chodź, zobaczymy, co my tutaj mamy. No, jakaś kosiarka, nie? Tak.
Mamo, idziemy tego rowerka, mamo?
Tak, pójdziemy zaraz do wypożyczalni. Zobaczymy, co mają tam, jaki mają sprzęt do wypożyczania, prawda?
Mamo, idziemy do tego pana?
Tak, idziemy, no. Teraz tutaj zobaczymy.
Do tego pana.
Tak. Sprawdzimy, co tutaj jest fajnego.
Mamo, patrz, mamo, gdzie?
Już idziemy.
Jest, mamo, jest. I to jest, mamo.
Wyjdziemy na ten pomościk?
A tutaj jest jak mamo.
Chodź, wejdziemy na ten pomościk, co? Wskakujemy?
Się zawali. Czemu to jest taka ciepła woda? I nawet, mamo, samochód, mamo.
Samochód nawet jest.
A mogę tylko samochodów to ja
No możesz, możesz, no.
mamo gado.
Dobrze.
Ja mamo gado.
I teraz dostaniesz granitkę, nie?
Ja nie druga kujewka, mamo.
Nie, tylko jedna osoba, to jeszcze nie tak dużo. Dziękujemy bardzo. Weźmiesz?
Pyszne jest?
Tak.
No i też mamie spróbować.
Pyszna?
Pyszną mają granitę, nie? Chyba idziemy już do dziewczyn, co ty na to?
Nie.
Chcemy jeszcze się przejść? Koniecznie musicie być w Śniardwach. Na Śniardwach, w Śniardwach, przy Śniardwach <laughs> albo nad jeziorem Śniardwy. Jest bardzo cieplutka woda. Może brzeg jest dosyć kamieniste, ale reszta rewelacja. Wiem, że daleko tam się idzie, ale i tak jest cudownie, prawda, Miśku? Jest tak? Aby się zamoczyć, się zanurzyć, przepłynąć się, naprawdę trzeba tutaj przejść spory kawałek. Więc warto wziąć jakieś dmuchańce, na których sobie umilimy czas. Kornelka chyba nie mówi, że ty cały czas siedzisz tutaj.
Nie.
Nie? Żaklisia, co robisz?
Mogę się Ale długie te fajne takie, co nie? To już wolę z takim wziąć.
Idziemy.
Mama, nagrywaj!
No jedziesz. Super. Już zaraz zjedziesz.
No, Kornelia, już.
Tata, czekaj, bo ja teraz cisnę. Tatuś, a może bardziej tak, bo ja na coś ostrego ustałam w niego.
To co?
Bo ja na coś ustałam dziwnego.
Ciężko jest.
Ale coś ostrego.
I tutaj dziewczyny wchodzą sobie.
Nie!
Tam jest drabinka. Można wejść, nie?
No, widzisz?
Ale to ten, żeby nikt nie nadepnął na to.
Chodzi. Chcesz pierwsza? No to. Ała. Ale na coś nadepnęłam.
Pokaż.
Nie boli noga, nie rozcięłaś?
O, troszkę rozcięła, no.
3, 2, 1!
<laughs>
Nie!
Jak nóżka, Kornelka? O kurczę, rozcięłaś, no, porządnie.
Jeszcze jakiś brud tam jest, ale nie wiem, coś takiego czarnego.
Aha.
Ale mnie wybiło. Ale szybko pojadą.
3, 4.
Ale misiek! Mocno tutaj pedałujesz, nie?